W refren dzisiejszego psalmu, słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. W słowa te w doskonały sposób wpisuje się rozmowa syna z ojcem. Posłuchajmy tej rozmowy. Tatusiu, mówi pięcioletni Piotruś do swojego ojca. Ojciec wsadził właśnie swój nos w gazetę, więc odburknął od niechcenia, nie odrywając się od lektury. Co znowu? Czy ja, kiedy będę duży, muszę też czytać gazety? Naturalnie, odpowiedział ojciec. A dlaczego, tatusiu? Maluch nie dawał za wygraną. Ale ojciec nie dosłyszał już tego pytania, bo trafił na interesujący artykuł sportowy. Jednak Piotruś był uparty i dalej pytał. Dlaczego? Chcę wiedzieć. Co chcesz wiedzieć? Odparł zniecierpliwiony ojciec. Dlaczego, kiedy będę duży, muszę też czytać gazety? Jak jest się dorosłym, to zrozumiałe, że czyta się gazety. Trzeba być na bieżąco, odparł tata. A co to znaczy na bieżąco? Zapytał znowu maluch. Mocno podenerwowany ojciec już miał dać klapsa namolnemu synowi, ale powstrzymał się i odparł. Porozmawiamy o tym kiedy indziej, a teraz pozwól mi wreszcie doczytać do końca. Jeśli dalej będziesz mnie zasypywał głupimi pytaniami, to znajdę się w domu wariatów. Maluch spróbował jeszcze raz zaczepić ojca pytaniem. A czy tam, w tym domu wariatów, też będziesz musiał czytać gazety? W domu wariatów nie ma żadnych gazet. Puenta dziecka była wielce wymowna. O jak fajnie, ucieszył się synek. Kiedy cię odwiedzę, będę mógł z tobą porozmawiać i nie będzie ci to przeszkadzało. Dzisiejsza Ewangelia, zarówno i też pierwsze czytanie, mówią o upomnieniu braterskim.
I w tej historii, w tym dialogu ojca z synem, można by powiedzieć, że właśnie ma miejsce takie niezwykle inteligentne upomnienie ze strony pięcioletniego syna. Syn, zadając pytania, upomina swojego ojca. Można by powiedzieć jeszcze inaczej, syn upomina się u swojego ojca o swoje, o czas dla niego, o potrzebę rozmowy z ojcem, o potrzebę wsłuchania się tego, co syn ma do powiedzenia ojcu. To jest upomnienie, może nie takie wprost, ale upomnienie niezwykle, jak mówiłem, inteligentne. My upomnień nie lubimy. Może bywa tak, że ktoś nam w drobnej rzeczy na coś zwróci uwagę, a dzisiaj z racji zmęczenia, zabiegania my coś odpyskujemy, czujemy się sfrustrowani wtedy, krzyczymy, mamy wyrzuty, że znów się czegoś czepiasz. Czasami może się tak wydawać, kiedy się słyszy dzisiaj o upomnieniu, że lepiej po prostu nawet w domu siedzieć cicho i nic nie mówić. Potrafimy denerwować się na drobne, błahe rzeczy, drobne, błahe upomnienia. A co dopiero, gdyby nam ktoś zwrócił faktycznie uwagę na rzecz ważną, od której może zależeć moje szczęście, a nawet i moja wieczność. Wiemy doskonale, bo to znamy z Ewangelii, że upomnienie ma jakby trzy etapy. Pierwsze to jest w cztery oczy, później ze świadkiem, później z jakąś grupą, ze wspólnotą. Powinno się upomnieć kogoś, kto czyni źle. Wiemy, że należy to czynić w miłości. Ale jest jeszcze jeden bardzo ważny element, żeby upomnienie było skuteczne. Żeby było skuteczne, do tego to upomnienie musi być usłyszane. Ten ojciec tej rozmowy, on nie słyszał syna. On nie słyszał, O co się upomina jego syn, pięcioletni syn? I można mówić wiele, być niesłyszanym. Dlatego potrzeba, abyśmy nie tylko doskonalili upomnienie, upominanie, ale abyśmy doskonalili samych siebie w słuchaniu upomnień, które daje nam Pan Bóg przez sumienie, daje nam Pan Bóg przez drugiego człowieka, czasami przez matkę, ojca, czasami przez dziecko, jak w tym wyżej wymienionym przykładzie. I chciałbym może dzisiaj, co robię bardzo rzadko, chciałbym w ramach tego tematu, jakim jest upomnienie, was upomnieć. Zabrzmiało poważnie, ale to aż tak poważnie nie będzie. Może nie ja upomnieć, ale chciałbym, aby upomniał nas wszystkich, bo ja czytając wcześniej te słowa, to wziąłem też do siebie, aby upomniał nas święty Ojciec Pio, znany nam wszystkim. Chciałbym zwrócić w ramach upomnienia braterskiego sobie i wam uwagę na takich kilka elementów, które są ważne, a może na które w codziennym życiu, może i przy spowiedzi, często w ogóle nie zwracamy uwagi. Ojciec Pio zwracał bardzo często uwagę między innymi na kłamstwo. Pewnego razu mężczyzna, który się spowiadał u ojca Pio, miał powiedzieć: Ojcze, mówiłem kłamstwa. Mówiłem kłamstwa, kiedy byłem w towarzystwie moich przyjaciół, kolegów. Zrobiłem to, aby wszystkich rozbawić. Ojciec Pio, słysząc wyznanie tego grzechu, w ogóle na nie nie odpowiedział. Nie powiedział, że to jakiś mały grzeszek, średni. Tylko po chwili powiedział temu penitentowi jedno zdanie. Ach tak. Czy ty chcesz iść do piekła z powodu żartów? I to było całe pouczenie. Drugą rzecz, którą bardzo piętnował ojciec Pio w konfesjonale, i upominał tych, którzy się spowiadają, było plotkarstwo. Mówił tak: jeśli plotkujesz na temat innego człowieka, to znaczy, że usuwasz tą osobę ze swojego serca. Lecz uświadom sobie, że gdy usuwasz tą osobę ze swojego serca, razem z tą osobą z twojego serca usuwany jest również Jezus. Innym razem, kiedy ojciec Pio był zaproszony do domu, aby poświęcić ten dom, zabrał kropidło i szedł od pomieszczenia do pomieszczenia, kropiąc. Kiedy doszedł do kuchni, jak mówi historia, zatrzymał się i tam po prostu nie wszedł. Wszyscy byli zdziwieni, dlaczego wszędzie wszedł, a tam się zatrzymał, nie poświęcił. On mówił: nie idę, bo tam są węże. W tej kuchni domownicy często plotkowali o innych. I ojciec Pio, który miał dar widzenia grzechów, do tego miejsca nie wszedł. Trzecim elementem, myślę, że jeszcze bardziej lekceważonym w naszym życiu, jest to również tak zwany grzech języka, który ojciec Pio bardzo piętnował, jest przekleństwo. Niedawno pewna pani, która jest babcią, pyta mnie, proszę księdza, wnuk mi mówi, że przeklinanie czy wulgaryzmy to nie jest grzech. Ja zacząłem tłumaczyć o okolicznościach, różnych rzeczach i kilka dni później trafiłem właśnie na ten tekst ojca Pio i trzeba powiedzieć, że przekleństwo jest grzechem. Używamy go wtedy, kiedy się zdenerwujemy, wtedy, kiedy nam coś się zepsuje, coś nam nie idzie. Dzieci, młodzież, grając w piłkę, bawiąc się na przystankach, czasami to aż uszy bolą, używają wulgaryzmów. Ojciec Pio był na tym tle tak uczulony, że kiedy spowiadał się u niego pewien kierowca ciężarówki, który w pracy przeklinał, nie widział w tym nic złego. Nie żałował tego. Zawsze przeklinał, jak się zdenerwował na drodze. Po prostu go nie rozgrzeszył. Ktoś powiedział, no za przekleństwo.
Kiedyś włoski stygmatyk ojciec Pio odprawiał egzorcyzmy nad opętaną dziewczynką. Kiedy zły duch ją opuścił, duchowny zwrócił się do matki z takimi słowami: Powiedz swojemu mężowi, aby więcej nie przeklinał, inaczej demon powróci. Ojciec Pio był przekonany, że demon jest blisko ludzi, którzy przeklinają. I trzeci element, na który ojciec Pio zwraca uwagę i upomina nas również, to tak zwane bezczeszczenie spowiedzi, czyli tak zwany brak chęci poprawy, brak żalu. I również z jego historii życia wiemy, że kiedy przyszedł do niego człowiek po rozgrzeszenie i właśnie brakowało mu tego żalu i chęci poprawy, ojciec Pio nie pogłaskał go, tylko wypowiedział szokujące słowa, kiedy go nie rozgrzeszył. Jeśli pójdziesz się wyspowiadać do innego kapłana, zabierz rozgrzeszenie, które otrzymasz, i idź do piekła razem z nim. Myślę, że gdyby każdy z nas takie zdania usłyszał, to usłyszał osobiście do siebie, to ciarki po plecach by przeszły. Tym bardziej, kiedy to wypowiadał święty kapłan, do którego tysiące ludzi przychodziło, aby skorzystać z sakramentu pojednania. Chciejmy na te elementy zwrócić uwagę w tym tygodniu, który rozpoczynamy. Naprawdę w naszych słowach, myślach, postawach, na słowa, które wypowiadamy o innych, na nasz język i w nim, czy nie jest obecne przekleństwo, wulgaryzm, i na naszą spowiedź. Jak się spowiadamy, aby ona była świętą spowiedzią, świętym sakramentem, który nigdy nie będzie bezczeszczony. Amen.